Jadę sześćdziesiątką. Poszukuję jakiegoś dobrego mechanika, żeby ją wreszcie ktoś porządnie zrobił. To już tutaj? Nie, jeszcze nie. To jedziemy dalej. O, widzę jakiś tam obywatel. Zapytamy się o drogę. Jak tam ta droga w te Bieszczady? Czy daleko, czy niedaleko? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Napotkałem tutaj takiego przechodnia. I daleko do Bieszczad.
Słucham?
Daleko do Bieszczad.
To tam, nie wiem, z osiemdziesiąt kilometrów jeszcze, spokojnie.
Tak?
Jo, no.
osiemdziesiąt? Kurde, a to w drugą stronę mówisz.
Znaczy, to bo musi z powrotem jechać.
No. Byłem u jednego gospodarza, zakupiłem worek ziemniaków, żebym z głodu nie umarł.
Zaraz będzie strugał na obiad.
No.
sześćdziesiątka taka ciepła, to się ziemniaki postawi, same się usmażą.
A jak? Na tym, na kolektorze. Że nagrywasz. Widzisz coś?
No jest, no.
No.
<laughs>
<laughs> Operator kamery, nie?
No.
Krzysztof. Dobra, witam was serdecznie, z tej strony Adrian z kanału jockerfarm i wreszcie odbieramy długo wyczekiwany traktor z poprawek. Jedziemy do Kazika. Chyba już trzy <laughs> miesiące minęły po ostatnim zaprowadzeniu traktora, bo tam było dosyć dużo usterek do poprawienia. Podobno Kazik wszystko tam już naprawił, więc dzisiaj odbieramy. Jest ze mną Krzysztof, który będzie jechał z powrotem Ursusem. <laughs> Czy kijanką będziesz jechał?
<laughs> No jak Janką jadę, co ty?
No dobra, to będziesz jechał, to zmiana planu.
Później jeszcze powiesz, że to ja zepsułem.
Do poprawy tam były wycieki, e, <clears throat> rozregulowało się całkiem sprzęgło, bo nie było e, kontry założone, e, hamulce zapowietrzały się non-stop, e, hydraulika, pompa, tam Kazik chyba nawet pokazywał, że tam coś się odbezpieczyło w pompie, e, wyciek na zwolnicy, elektryka, bo się paliła, coś tam było źle podłączone, Z takich poważniejszych to to byłoby, byłoby tyle. Z mniej poważnych to tam pływak nie działał. No i... No i chyba tyle, nie? Jeszcze w trakcie jazdy zgubiliśmy tablicę rejestracyjną. Mam tutaj nową tablicę rejestracyjną do, do sześćdziesiątki wyrobioną. No i e, będziemy wracać. sto kilometrów od Kazika. Trzeba będzie zatankować traktor, bo podobno jest tam mało wyjeżdżone. Wreszcie odbieramy traktor i będzie można zobaczyć go u nas na kanale i jakieś tam większe opracowanie, większy, e, większy komentarz o powiemy dopiero jak będziemy w domu. Dobra, my jedziemy na miejsce i coś tam zobaczycie z trasy. No, operator Krzysztof może wyłączyć kamerę. <laughs> Nie wiem, kurde. Chyba dobrze.
A, tutaj?
No. No i witam was w drodze powrotnej. Wracamy sześćdziesiątką. Jezu, jak tu cicho jest. Zapomniałem, że tu tak cicho jest. Normalnie można sobie gadać. Jak widzicie, znowu śnieg pada, ale to tylko tutaj na Kaszubach. U nas e, deszcz pada. Powolutku jedziemy, mamy cztery godziny jazdy gdzieś. Krzysiek zaraz jakiegoś kebabika kupi i wspomoże. I jedziemy. Dojeżdżamy do Bytowa, zajedziemy do znajomego Klocka. Klocka, bo się dowiedział, że odbieram sześćdziesiątkę. To mówi, że mam zajechać, bo pizzę zamówił nawet. Kurde, będę musiał zajechać z Krzysiem. Bytów pięć kilometrów. A, słabo widać na tych e, zwykłych lampach w sześćdziesiątce. No i tak to wygląda. Na razie po tych kilometrach traktor jedzie.
Trzeba będzie go dotankować, bo nie ma paliwa. Wskazuje zero. Bida. O, zobaczcie, jak pada śnieg. Cały czas sypie, ale już coraz słabiej tutaj w Bytowie. Jak te lampy włączę, to pięknie to wygląda, naprawdę, nie? Wszystko widać w tej sześćdziesiątce. One chyba są za blisko ustawione, jak ktoś jedzie, to oślepi go. Krzysiek też coś tam nagrał dla was. Wielkie podziękowania, bo nawet mu zostawiłem kamerę, a widzę, kurde, zatrzymał się. Kto to tam stoi? A to Kijanka moja. I coś tam nagrał. Fajnego. Podziękowania dla Krzyśka. I jedziemy wszamać Klockowi pizzę.
Przecież to powinno być zamontowane. A nie kuna na wężach.
A co? Aha, tu spornik powinien być, no.
No, tu zobacz, to nawet może zrobić spornik.
No tak.
Nie, po prostu zrobić tu blachę, odkręcić te dwie śruby.
No, bo tam nawet faktycznie, no.
O, tak się zrobi.
Taki gdzieś ten zrobić.
Ja się objadę nią.
Co?
Się objadę nią.
Siadaj do środka, zobacz, jak tam wygląda.
Ja się objadę nią. Paliwa ci starczy?
Aha, no to jedź. Starczy. Najwyżej dowieziesz dwudziestkę, jak mi zabraknie.
Chyba nie. Nie, bo to inaczej biegi teraz, nie?
No.
Biegi są inaczej, nie?
Tak, odwrotnie. Bo wybierak jest odwrotnie teraz, nie? Jakby. Jazda sześćdziesiątką pod blokiem. Daj mi telefon mój. Ale zobacz, co tu ma.
Kuźna, chata, jedziemy.
Ja się, wiesz, jak fajnie jechało?
To na pewno. Będę mieć sześćdziesiąt pierwszą, którą nie zamarzniesz.
Elegancko, no. <laughs> Dobra, idziemy zjeść i jedziemy. Pojedliśmy i jedziemy od Klocka. Bajo. Co tam oglądasz?
To jest moja kamera.
Na pewno twoja. Na razie.
Ja.
Ale sytuacja! Jedziemy na C B N, bo nie mamy paliwa praktycznie. Oby nam starczyło, bo nie chcę, kurde, jej ciągnąć. Ja pierdzielę, zawsze są takie przeżycia. Mam tutaj nawigacją. Prowadzi mnie do tego C B N-u.
<laughs> Ale jaja. Będzie niewesoło, jak nam braknie tego paliwa. Za chwilę w lewo. Na światła. A, zielone od razu. Kurwa, żółte.
A jednak było.
No i zatankowaliśmy, kupiliśmy sobie po tym, e, po... Kurde. O kurde, to jest przebudowa, a gdzie ja mam pierwszeństwo czy stąd? Dobra, jadę. O kurde, tu do góry się jedzie teraz. Elegancko. O, dojechaliśmy do domu. Sprawdzimy, czy już wszystko w porządku. O kurde. Czemu ten worek się odkręca? Nie no, leci. Czyli dalej leci. Przegrane całe z tej strony. Na wale. Może się uszczelni sama. O! A tutaj górą to miało prawo, bo może przelało się. No. Równiutko chodzi. Na wolnie. Pompa fajnie wyregulowana.
Wrócił! Wrócił do żywych.
Wrócił do, do domu. A ten.
Co, długo trwała poprawka?
No, e, no jak to? E, o, syn marnotrawny wrócił.
Syn marnotrawny wrócił. Z Bieszczad, ja się śmieję, z Bieszczad wrócił, bo tak długo jechał i tak długo wracał.
Ty, ale tego poprawił go?
No jest, okej.
Aha.
No zobaczymy, co wyjdzie, bo to przecież musi chodzić, dopiero będzie wychodziło, nie?
Dobra.
Dobra, na ten moment tak chodzi. Na ten moment jest dobrze. To jest tylko Ursus, wycieki zawsze będą, gdzieś tam wyciek zawsze będzie. Ciężko uszczelnić Ursusa. Ważne, żeby mniej oleju brał niż paliwa, to będzie dobrze. No ale tutaj ładnie zrobił tą zwolnicę, nie cieknie. No tak, i dobrze. Oby to chodziło. Dobra. Gasimy. O. I pewnie zapytacie się, dlaczego nic tam nie nagrałem u Kazika. No bo nie nagrałem nic u Kazika. Z Kazikiem współpracę zakończyliśmy. Oby tylko ten Ursus już chodził i nie miał więcej rzeczy do poprawy. Świecę na siebie, żeby było widać. Widać, żebyście wy widzieli, a ja tu kurwa wlazłem w kałużę. Ja pierdzielę, nowe buty kościelne. <laughs> Miałem nie przeklinać. Dobra, idę tak, o tak będzie, tak mi widać, tak, dobra. Idę do domu i co, tak więc dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Na razie, cześć.